W przedszkolu numer dwanaście Plastusiowo w Gnieźnie zorganizowano festyn rodzinny na Królewskim Dworze. Pogoda pokrzyżowała nieco plany organizatorom, ale mimo tego nie zabrakło dobrej zabawy i uśmiechu.
Dziś w przedszkolu numer dwanaście w Gnieźnie zorganizowany został festyn pod hasłem Na Dworze Królewskim. Ten dwór królewski jest po prostu tutaj w środku w przedszkolu. Miał być na placu, niestety pogoda nam dzisiaj nie dopisała, ale rodzice nam dopisali, także tutaj zapraszamy wszystkich. Jest y, słodki poczęstunek, jest bigos, pajda chleba ze smalcem i ogórek. A dla dzieci przewidziane są różnego rodzaju konkursy. Każdy za udział w konkursie otrzymuje nagrodę. Konkursy sprawnościowe, plastyczne i muzyczne, a także taneczne. Widzimy, że frekwencja pomimo złej pogody dopisała, a więc e, świadczy to o tym, że warto robić takie spotkania, które integrują i rodziny, ale także naszą społeczność przedszkola.
Ten rok to w ogóle jest pod właśnie hasłem tysiąclecia koronacji i wiele okolicznościowych imprez, ale też konkursów, które organizują nasze placówki oświatowe, to właśnie związane z tysiącleciem koronacji. To też edukacja historyczna przede wszystkim dla uczniów, dla wychowanków przedszkoli i to świetna zabawa. Myślę, że no dzisiaj troszkę warunki atmosferyczne, pogoda sprawiła, że musieliśmy przenieść się do środka, do przedszkola, ale przynajmniej czujemy się dobrze w tym harmiderku takim małym jak w ulu, ale to wiadomo, że jak dzieciaki to zawsze jest sporo hałasu. Myślę, że równie dobrze będą się bawić na, tutaj w, w środku, w budynku, jak na zewnątrz. Konkursy przygotowane przez różne organizacje, przez kluby sportowe, przez też szkoły językowe, więc zabawa na pewno nie ucierpi na tym, a święto tysiąclecia dalej trwa.
Jak zaznaczyła dyrektor placówki, festyn odbył się dzięki zaangażowaniu rodziców oraz wsparciu sponsorów, dzięki którym dzieci miały możliwość skorzystać z atrakcji, które zapewne pozostaną w ich pamięci jeszcze przez jakiś czas.